Chciałem tylko jedną taką uwagę nanieść, bo jesteście inteligentni. Chciałem zauważyć, że skurwysyn to jest takie bardzo pejoratywne słowo, które
No jest.
ma znaczenie matriarchalne, tak?
No, automatycznie jego matka musiała być kurwą.
U nas jako Słowian
Tak, jakby, tak, automatycznie, tak.
tak, tak.
Z założenia źródłosłowia, bo używamy również w innym
Tak.
Natomiast nie ma odpowiednika patriarchalnego.
znaczeniu. Mhm.
Próbowaliśmy przyswoić skurwy córka, ale nie brzmi, nie skleja się, nie skleja się.
Tak.
Co proponujesz, <laughs> Maciek?
Nie proponuję, po prostu to jest dziura językowa straszna, która określa pewną rasę ludzi.
Bo mamy takie czucie, że coś... Aha. Ale widzisz, dobrze mówisz, dziura.
Tak.
To już ty trafiasz w sedno sprawy. No.
No, dawaj, dawaj, bo podbechtałeś moją ciekawość, no, no.
No, przede wszystkim jest tak, że w naszej kulturze mężczyzna przenosił wartości. W rosyjskiej kulturze jest ojczestwo.
Aciestwo.
Tak, o tak, tak, tak. Ale w więzieniach karnych, ale w zakładach, wiesz, poczekaj Macieju, wiesz, że w karnych...
Natomiast u Żydów, jak ktoś się urodził u Żyda, z łona Żydówki, to jest Żydem.
Tak.
Jest skurwysynem.
Tak, tak, tak. <laughs>
Takie moje spostrzeżenie.
A wiesz, jest jeden naród, który narodowość określa po ojcu. To są Niemcy.
Skurwórka.
<laughs> Ale to ładnie. Słuchaj.
Niemcy są wypaczeni. Niemcy są bardzo wypaczeni kulturą rzymiańską. Oni zostali wcześniej zdominowani, nie obronili się i przegrali.
Chociaż wiesz, to Rzymianie mówili, że tylko matka jest pewna.
Przegrali i się miotają.
To jest rzymskie określenie, tak? Jakby nie było. A Niemcy swoje. A Niemcy swoje.
Ale potem Żydzi ich zdominowali i im wytłumaczyli co innego.
Maciek, bardzo piękna wywód. Tak, bardzo ci dziękujemy.
Konstatacja, tak, wstępnie, potem.
Będziemy się tego trzymać, <laughs> Macieju, jak włóczni etruskiej, na której płonął statut kaliski. Bywaj, dziękujemy ci, czołem, wszystkiego dobrego.
Bywajcie.
Bywajcie.
Wszystkiego najlepszego.
Cześć. <laughs> Ale mi się humor poprawił.